Witam serdecznie, Paweł Grzech z tej strony, witaj z Centrum Akademii Marketingu. Co się ostatnio stało? Wielka awaria Facebooka, dokładnie wczoraj w granicach tam siedemnastej trzydzieści. Ludzie sobie z tego, wiesz, żartują i tak dalej, ale co dalej z Twoim biznesem? Wielka awaria Facebooka, nie, oczywiście nie wydaje mi się, że jest tam co panikować i tak dalej, nie? Żeby tam straszyć i opowiadać inne dziwne głupoty, ale była ta awaria jednak, ona chyba trwała i dobrze pamiętam, z trzy cztery godziny. W granicach, zaczęła się w granicach siedemnastej trzydzieści, tam Facebook, czy właściwie Facebooka, Mark stracił dużo, bardzo dużo pieniędzy, tam ludzie się z tego nabijają, śmieją się, ale jednak zobacz, jeśli masz swój biznes oparty tylko i wyłącznie na przykład na Facebooku, co ja uważam, to jest świetne, że Facebook jest moim zdaniem na dzień, na dzień dzisiejszy najlepszym narzędziem właśnie do budowania marki, do zdobywania zasięgów, do budowania, do budowania własnej listy adresowej i tak dalej, i tak dalej. To jest naprawdę świetne narzędzie, świetny portal społecznościowy, który daje dużo możliwości, ale jednak mimo wszystko mogłoby się zapalić takie drobna lampka ostrzegawcza, nie? Yy, wczoraj, że opierając swój biznes, swoje, nie wiem, swój majątek, swoje pieniądze, swój dochód na jednej platformie, bo media społecznościowe, wiadomo, takiej awarii to nie było za często. Nie pamiętam, nie pamiętam, czy taka awaria była wcześniej, coś tam było jakiś czas temu z Messengerem chyba, ale teraz padł i Facebook, i Instagram, i WhatsApp. Czyli jeśli opierasz swoją działalność tylko na jednym medium społecznościowym, w mediach społecznościowych, na jednym portalu społecznościowym, to czasami może być problem, bo wiadomo, ta, takiej awarii nie ma często, ale też jest ryzyko takie, że na przykład Facebook zablokuje Ci konto na tydzień, albo, albo na miesiąc, albo na zawsze po prostu Ci zablokuje konto, wyrzuci, zakaże robienia płatnych reklam i tak dalej. Czy warto jednak mimo wszystko opierać swój biznes tylko i wyłącznie na jednym medium? Jeśli zaczynasz działalność na, w internecie z zarabianiem pieniędzy, chcesz zarabiać w internecie, nie wiem, budować network marketing i tak dalej, to oczywiście zaczynamy od jednego, od jednej platformy, nie? Chodzi o to, żeby się nie rozdrabniać na Facebooka, na YouTube'a, na Twittera, na TikToka, na inne rzeczy, bo jak się rozdrobnisz, to wiadomo, że tutaj coś zrobisz, tu coś zrobisz, tak naprawdę będziesz tak yy, podzielisz swoją uwagę i niczego dobrze nie zrobisz tak naprawdę, nie? Tylko będziesz tak, nie mieć po prostu czasu, żeby to ogarnąć. Wtedy, jeśli zaczynasz, polecam Ci zacząć od Facebooka, ale co ważne, warto mimo wszystko yy, kierować tych ludzi na przykład na jakąś stronę przechwytującą, na bloga, gdzie budujesz listę adresową, żeby przełapywać też, przełapywać też adresy e-mail, nie? Na przykład z Facebooka. Budując własną listę adresową, zawsze będziesz mieć jakieś grono osób, do których możesz napisać. Jeśli Ci zablokują konto na Facebooku, będzie jakaś awaria, czy tam zablokują Ci konto na TikToku, na YouTubie i tak dalej, to się zdarza i będzie zdarzać, to i tak, tak będziesz mieć jakąś grono osób, do których będziesz mógł napisać, porozmawiać, coś sprzedać, coś polecić i tak dalej, i tak dalej, nie? Tylko ważna sprawa, traktuj osoby na swojej liście adresowej jak normalne osoby, które, które są tak same jak Ty, mają takie same problemy jak Ty i tak dalej, nie? Bo lista, lista kontaktów to też jest Facebook, to też są osoby, które Cię obserwują na, obserwują, obserwują na Facebooku, na YouTubie, na TikToku i tak dalej. Tylko mówię, warto na przykład z Facebooka kierować ludzi na jakąś stronę przechwytującą na przykład i zbierać adresy e-mail.
Email marketing, tak jak tutaj pokazujemy, uczymy tego bezpłatnie email marketingu i lejków sprzedażowych przez network marketingu. Jak budować lejki sprzedażowe w network marketingu, jak pisać proste wiadomości, dzięki temu zarabiać, jak budować własną listę adresową, bo lista adresowa, tą stronę masz w opisie, możesz sobie wejść i pobrać te dwa poradniki, które jeszcze są bezpłatne. Ten poradnik jeszcze tak przy okazji, Email Master, sprzedawałem kilka lat temu w bardziej takiej uboższej wersji, teraz jest bezpłatny i ten poradnik też był pisany w celu tego, aby go sprzedawać, ale rozdajemy je bezpłatnie i jeszcze są rozdawane bezpłatnie, to nie jest chwyt marketing, marketingowy, marketingowy, to jest prawda. Może za jakiś czas jakoś dodamy jakąś cenę, ale na razie są bezpłatne, możesz je pobrać sobie na tej, na tej stronie. Czyli patrz, warto, jak robisz jakieś wpisy na Facebooku, warto mimo wszystko kierować na jakąś stronę, nie? Gdzie na przykład budujesz własną listę adresową. Tak na przykład tutaj, nie? Kieruję na stronę, gdzie buduję właśnie listę adresową i daję właśnie te same poradniki, które masz tutaj, nie? To jest ta strona, to jest ta sama strona. Gdzie ludzie wchodzą do mnie, jak mi się spodoba to, co mam tutaj na tej stronie, co, jak się spodoba to, co daję w zamian za twój adres e-mail, to podaję swojego maila i odbierasz sobie te poradniki, możesz bezpłatnie czytać, yy, czytać i stosować w praktyce, nie? Tą całą wiedzę. Czyli mówię, yy, nie ma co moim zdaniem panikować. Ja, ja uwielbiam Facebooka. Facebook moim zdaniem jest jednym z najlepszych mediów społecznościowych, jaki istnieje, albo najlepszym. Ja też dużo, mój, mój dużo, główna część mojego biznesu też pochodzi z Facebooka, nie? Bo ja wchodzę na Facebooka i z Facebooka biorę ludzi albo na, na mojego bloga ściągam, albo też na YouTube'a, albo też właśnie głównie na listę adresową, nie? Bo z YouTube'a, z YouTube'a ściągam ludzi na listę adresową, z Facebooka ściągam ludzi na, na listę adresową i tak samo z bloga też ściągam osoby na listę adresową, żeby się zapisały. Daję je w zamian jakąś fajną wartość, one się zapisują i wtedy mogę im wysyłać maile, tylko te maile też oczywiście trzeba wysyłać w konkretny sposób, w przemyślany sposób. Nie możesz traktować ludzi, którzy Cię obserwują, którzy są na Twojej liście adresowej, jak, nie wiem, takie numerki albo jak, nie wiem, kawałki dolarów czy złotówek, nie? Gdzie tylko wysyłasz i zarabiasz. Nie, to trzeba zrobić wszystko z głową, nie? Czyli, wiesz, wczoraj była wielka awaria Facebooka, osoby, które tylko i wyłącznie, Facebook stracił też dużo pieniędzy, z tego co tam coś, coś mówili, że kilkanaście, siedem miliardów chyba dolarów stracił właściciel, właściciel Facebooka, jego akcje spadły i tak dalej, nie? Zuckerberg odrzuca, no dobra, skutki awarii. Czyli widzisz, był problem, jeśli to było chyba trzy albo cztery godziny, jeśli Twój biznes jest oparty tylko na Facebooku na przykład, albo na Instagramie, czy jakiejśkolwiek innej, na jakichkolwiek innym mediach, czy TikToku i tak dalej, czy YouTube, jest taka awaria, która trwa cztery godziny, to możesz mieć problem, na przykład miałeś rozmowę z klientem, no nie mogła się odbyć, miałeś z kimś porozmawiać o swoim biznesie M L M, ta rozmowa, ta rozmowa się nie odbyła, miałeś zrobić live'a, nie wiem, zaplanowałeś sobie live'a z zespołem, zrobić świetnego live'a, fajną promocję, nie odbyło się, bo była niespodziewana awaria, nie? To są takie problemy, które niestety występują w biznesach. Jeśli miałeś odpalone płatne reklamy, to one wszystkie stały, nic się, nic się nie działo i też w tym czasie mogłeś stracić dużo pieniędzy. Ludzie się tak, wiesz, nabijają, że Facebook w końcu padł i tak dalej, ale osoby, które budują na Facebooku swój biznes, one w tych trzech czterech godzinach mogły też te pieniędzy stracić tak naprawdę, nie?
Nie ma co się nabijać, nie ma też co się chyba panikować za bardzo, nie? Bo jednak takie awarie są rzadko, chociaż była to duża awaria. Facebook jest, giga- Facebook jest gigantem, no ale jednak stracił miliardy i jednak dostał trochę po głowie, nie? Jakby nie było. Taki duży gigant się nikt tego nie spodziewał, że nagle wszystko, wszystko siadło, nie? I Instagram do tego i tak dalej. Czyli czy warto jednak, musisz sam sobie na to pytanie, pytanie tak naprawdę odpowiedzieć, nie? Czy warto opierać swój biznes online tylko i wyłącznie na mediach społecznościowych, bo media społecznościowe nie są tak do końca bezpieczne moim zdaniem. Mogą Ci zablokować konto za byle co. Coś ci się, coś im się nie spodoba i Ci zablokują konto po prostu. Naruszysz jakieś tam, nie wiem, warunki, masz albo na tydzień zablokowane konto, albo nie możesz, albo masz zablokowane pisanie do ludzi, masz zablokowane komentowanie, publikowanie, albo to, ta, całe Twoje konto jest po prostu zamknięte. Tak się zdarza nieraz i będzie zdarzać. Zobaczysz to yy, wiele osób i wtedy co? Budujesz na przykład, budujesz sobie biznes na Facebooku tylko i wyłącznie, nie budujesz żadnej listy adresowej, nie masz jakiegoś tam nawet małego bloga czy jakiejś innej strony i jesteś tylko na Facebooku, tylko sprzedajesz na Facebooku i nagle Ci blokują konto. To tracisz wszystko, tracisz, tak jakbyś, nie wiem, pracujesz na etacie, nie masz żadnej oszczędności, nagle Cię zwalniają z etatu. To jest to samo, tak naprawdę. Czyli jest to duży problem. Jednak moim zdaniem warto tą listę adresową budować, warto wybrać odpowiednie narzędzie do budowania listy adresowej, żeby też Ci tam nic, nic nie zablokowali i po prostu mieć tą listę adresową i pisać do tych, do tych osób na liście adresowej. Pisanie do ludzi na liście adresowej, email marketing nie jest trudny, bo to są proste wiadomości e-mail, które piszesz tak samo jak do znajomego. Pobierz, wejdź sobie na tą stronę, ona jest w opisie, pobierz sobie te dwa poradniki. W pierwszym poradniku pokażę Ci, jak tworzyć lejki sprzedażowe. To oczywiście jest powiązane z email marketingiem, pod network marketing, nie? Jak tworzyć proste lejki sprzedażowe, łączyć świat marketingu internetowego z światem network marketingu w optymalny sposób. I w drugim tym poradniku Email Master masz pokazane, masz pomysły na maile, też masz przykłady różnych stron, jak, jak powinny wyglądać i masz pokazane, jak pisać proste wiadomości i naprawdę dzięki, dzięki temu zarabiać pieniądze, budować relacje z osobami na Twojej liście i też zabezpieczyć swój biznes. Nie? Wejdź sobie na stronę, na tą stronę, którą masz w opisie, pobierz sobie te dwa poradniki. Tutaj wystarczy, że podasz swój adres e-mail, te poradniki przyjdą na, na Twój adres e-mail, nie? One będą wysłane tylko i wyłącznie na Twój adres e-mail, ten, który podasz w tym miejscu. Też po podaniu tego maila musisz go potwierdzić, że jest prawdziwy i do, po, po potwierdzeniu dostaniesz informację, że poradniki są wysłane na Twój adres e-mail. Pobierz sobie je, pobierz sobie te poradniki. Naprawdę warto się nad tym zastanowić, czy jednak nie lepiej tego biznesu trochę zabezpieczyć, nie? Jeśli chodzi o platformy takie internetowe typu Facebook, TikTok, Instagram i tak dalej, to zaczynaj działalność na jednej platformie. Nie rozdrabniaj się na dziesięć platform, dziesięć różnych platform. Zaczynaj działalność, działalność na jednej platformie. Ja Ci mimo wszystko polecam Facebooka, ponieważ masz tu pełno grup, bardzo dużo ludzi, są różne tematyczne grupy, jest dużo osób, fan, różne fanpage i tak dalej, fanpage do tworzenia reklamy i tak dalej, i tak dalej. Czyli ja Ci polecam Facebooka. Też w naszej akademii uczymy dokładnie, jak działać na Facebooku, jak pisać, co pisać, jak ten profil poukładać i tak dalej. Ale polecam Ci zacząć od Facebooka, nie, roz, nie rozdrabniaj się na sto różnych platform, zacznij od jednej, opanuj tę platformę do mistrzostwa, ale ściągaj z tych mediów społecznościowych ludzi na swoją listę adresową, do takiego miejsca prywatnego Twojego, gdzie te maile są bardziej, bo maile, email marketing, maile te są bardziej, takie można powiedzieć, intymne, bo one trafiają prosto do Twojej skrzynki e-mail. Nikt tego nie widzi, nie ma żadnej komentarzy, nic, tylko siedzisz Ty i sobie je czytasz, nie? Takie bardziej to jest intymne, można, można tak powiedzieć, nie? Czyli ściągaj tych ludzi do jakiegoś swojego miejsca, na jakąś swoją listę adresową. To niekoniecznie musisz budować stronę przechwytującą, możesz też sprzedawać jakiś tani produkt, na przykład, nie wiem, za złotówkę, za pięć złotych i te osoby, które kupują, one też wtedy lądują na Twojej liście adresowej, nie? Są różne metody budowania listy adresowej, o, o których też się nauczę wszystkiego w Akademii, ale zacznij sobie od tych dwóch poradników, które masz w opisie, przeczytaj, zastosuj, w razie pytań oczywiście śmiało pytaj w komentarzach poniżej. No mówię, była awaria Facebooka, niektórym, niektóre osoby mogły się przestraszyć, ale moim zdaniem nie ma co się martwić, ma, martwić, nie? Bo to jest, to jest, jednak Facebook to jest gigant, który dostał tutaj po głowie, ale to jest gigant i nie wydaje mi się, że on, nie wiem, tak po prostu zniknął z dnia na dzień, chociaż ostatnie dwa lata pokazują różne rzeczy, nie? Są możliwe. Nie? Czyli warto jednak moim zdaniem trochę ten biznes, biznes swój zabezpieczyć i warto mieć ten taki, nie wiem, tą własną listę adresową, bo email marketing działa od, nie wiem, dziesięciu lat i on będzie działać cały czas. Uwierz mi, że email marketing będzie działać, bo Facebook też buduje listę adresową. Nie? Facebook też wysyła maile, też buduje, też buduje listę adresową. YouTube też wysyła maile, Amazon też wysyła maile, Allegro też wysyła maile. Oni wszyscy budują listy adresowe. Nie? To też powinno o czym świadczyć, nie? Czyli jednak to faktycznie działa. Czyli dobra, to na tyle. Mówię, nie ma co świrować, nie ma co, nie wiem, bać się, przesadzać, ale taka mała lampka ostrzegawcza mogła się za-, zapalić, nie? Nie wydaje mi się, że takiej awarii było za dużo, ale mimo wszystko media społecznościowe nie są do końca stabilne i za byle co powiesz jakieś złe słowa na swoim filmie wideo, jakiś zły wpis dasz, nie wiem, na Facebooku, słowo zakazane jakieś, jakieś tam użyjesz i ci mogą jakieś tam ograniczenia już nakładać na twoje konta, albo blokować filmy, albo blokować całe, całe konta, nie? Też różnie bywa. Ok, to na tyle. Jeśli daj znać w komentarzach, co o tym myślisz i widzimy się, pobierz sobie te materiały, są w opisie i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!